15 stycznia, niedziela, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG 20. Dzisiaj z małym plusem, na Waszą prośbę jeszcze dwie inne spółki. Ale rozpoczynamy od tego co zawsze, czyli od Allegro. Ten tydzień zakończony wyraźną wzrostową świecą na skokowo większym obrocie, która to świeca też dość wyraźnie narusza linię trendu od maksimum notowań z 2020 roku. Równocześnie zostaje wybity zakres overbalance, szczyt ostatni potwierdzony szczyt w tym ruchu spadkowym, a więc musimy w tym momencie uznać, że należy przyłożyć zakres większego overbalansu, który wskazuje nam tutaj na dojście do elementów, do zakresów, nie chcę się, w rejony 40 parę złotych. I to oczywiście jest w tej chwili, że tak powiem, możliwe i do zrealizowania. Ta wąska konsolidacja, wybicie górą, tak to jest, tak można powiedzieć, zakładaliśmy, że podstawowa wersja to mimo wszystko jest próba dalszej ruchu do góry, ale dopiero teraz pojawiają nam się takie pierwsze wstępne sygnały tego jak gdyby średnioterminowej możliwości odwrócenia tego trendu spadkowego, aczkolwiek takie, bym powiedział, średnie w tym sensie, że w ramach tego tutaj jakiegoś ruchu, bo tak jak widzimy, największa korekta, jakie dwie były zbliżone tutaj przedtem, do niej jeszcze sporo brakuje. Zatem spójrzmy na wykres dzienny. Na wykresie dziennym mamy po pierwsze dojście do zakresu overbalance, do tego mniejszego. Tutaj tak idealnego, że tak powiem, w tym sensie, że widzimy tutaj chodzi o, no bo tu też jest gdzieś tam prostokąt po drodze, jakby były mniejszy, w związku z tym do równości tej największej tu ostatniej korekty. Ale co możemy powiedzieć? No mamy wybity ostatni potwierdzony szczyt, teraz mamy wybity ten ostatni potwierdzony szczyt największej korekty w tym ruchu. Dodatkowo, na co zwracałem już wielokrotnie uwagę, mamy linię szyi odwróconej głowy z ramionami z zasięgiem minimalnym teoretycznym około 10 zł, a więc do 37, czyli tutaj gdzieś do tych okolic tego szczytu.
Mamy zdecydowane wybicie tej ceny, a więc wszystko wskazuje, że jest ku temu podstawa, aby myśleć o takim wzroście. Natomiast pytanie zasadnicze, jakie się pojawia, to to, czy ten rynek zrobi to jak gdyby jednym cugiem. No, ma taką możliwość oczywiście. I ciężko jest teraz na tej bazie, że tak powiem, kupować Allegro. Ja myślę, że jedyną rzeczą, którą można by było tutaj zrobić, to no, po prostu, no, jeżeli nie chcemy ryzykować, zaczekać, no bo jesteśmy teraz w takim miejscu, gdzie idealnie pasowałby układ zrobienia korekty pędzącej z trójką po środku. Gdyby się okazało, że rynek zejdzie do 27, tutaj do tych okolic, tu będzie zawrócenie, jakieś wskazanie na odwrócenie, na ponowny powrót do wzrostu, no to myślę, że tu by była bardzo piękna okazja do wejścia w ruch, no taki duży, jak mówiłem już poprzednio, czyli do okolic tam 47 czy 50 nawet złotych, bo tu widzimy, że z takim na wykresie dziennym, takim dokładniejszym jeszcze, znaczy jeszcze jest ten, bo 45, o, to inaczej dokładnie tutaj to widzimy, czyli do okolic albo 45, albo nawet i 50 zł. Myślę, że nawet bardziej do 50 niż do tych 45, ale to wymagałoby teraz w tej chwili, no wydaje mi się, że wymagałoby zejścia do tych 27. Natomiast jeżeli rynek pójdzie dalej do góry, no to może być tutaj tworzony jakiś pierwszy impuls i on też może dociągnąć do tych poziomów 45 zł. No ale trudno jest w tym momencie na to zagrać. Jeżeli ktoś nie nazagrał na samo wybicie linii szyi, no to w tym momencie ciężko jest podjąć taką decyzję i na to bym poczekał. Kolejna spółka CD Projekt. Na CD Projekcie sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy znowu w tym tygodniu taki wysoki górny cień. Tu widzimy po odbiciu od tej istotnej strefy rynek zszedł delikatnie. Teraz są próby jak gdyby pójścia ponownie do góry, ale one się okazują nieudane na razie. Patrząc na wykres dzienny, no to widzimy, że po zejściu tym, no według mnie typowo trójkowym, ale problem polega na tym, że po trójce mieliśmy też trójkę do góry i wydaje mi się to, co na co zwracam uwagę, że tu choć trudno jest to tak odczytać jednoznacznie, ale najprawdopodobniej mieliśmy do czynienia z jakimś takim impulsem i tutaj co najmniej mamy A, B i teraz C, w którym mamy pierwsza, druga, rozpoczyna się trzecia, czwarta i piąta. Myślę, że zejście tu do okolic 110-100 zł jest jak najbardziej prawdopodobne. Natomiast co w przypadku, jeżeli rynek odwróci i wybije nam ten poziom, no to myślę, że wtedy będziemy tutaj świadkami kontynuacji ponownego ataku na 160, który tym razem mógłby się okazać udany. Następna spółka Dino. Na Dino próba odreagowania, tutaj odbicia, ale no zamknięcie wypada wyraźnie poniżej połowy czarnego korpusu. Pamiętajmy, tu mieliśmy wyraźną piątkę do góry, razem to tworzy taki ala clean, więc tutaj nadal wisi możliwość tego wejścia w spadek, który no co najmniej byłby większą korektą tego swingu, ale dużym prawdopodobieństwem mógłby być czymś bardziej mocniejszym. Patrząc na wykres dzienny, no to na wykresie dziennym no mamy jak gdyby falę, cały impuls wzrostowy. No i teraz mamy tutaj zejście w ramach do niewybijające ostatniego potwierdzonego szczytu. No i to na razie wskazuje, że tutaj jest szansa na pójście na nowy szczyt, ale zwróciłbym jednak mimo wszystko na to uwagę, że mieliśmy tutaj w rejonie tej fali trzeciej największy obrót, tutaj wybicie było już na wyraźnie mniejszych obrotach, także tutaj bardziej skłaniałbym się ku temu, że mamy układ mały pierwszy impuls, korekta, która może się przemienić w korektę pędzącą i potem kolejny drugi impuls, co najmniej tak jak powiedziałem, w ramach większej korekty tego swingu, jednak pamiętając o tym, co tutaj ten rynek pokazuje nam, no skłaniałbym się ku temu, żeby tutaj jednak brać poważnie pod uwagę, że mamy tutaj klin końcowy. Jak tak się przyjrzymy, to możemy powiedzieć, że tu mamy impuls. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, no czyli co? Tu była trójka. Tutaj też nie ma impulsu, tylko też moim zdaniem byłaby trójka, jak podwójny zygzak, coś w tym stylu. I tu też mamy trójkę. Czyli wszystkie ruchy do góry są jak gdyby trójką, czyli idealnym rozwiązaniem dla klina końcowego. Dlatego też myślę, że Dino to jest już na razie przeszłość do inwestycji. KGHM. Tu wyraźna, silna świeca, luka cenowa, wybicie overbalansu, wybicie kolejnego szczytu. No, tak jak jeszcze niedawno, nawet bym powiedział tydzień temu chyba też tam mówiłem, że tutaj są znamiona fali piątej. Tak widać, że ten rynek robi coś innego i tyle. No może być pierwsza, druga, trzecia, czwarta i teraz pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta i to będzie cały dopiero impuls. A na ten moment no jest to jak najbardziej trend wzrostowy i tutaj nie ma co patrzeć na to inaczej. Natomiast jeżeli spojrzymy teraz tutaj na ten wykres, no to widzimy, że no tak jak właśnie mówiłem, może być pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, w której mamy tutaj tą pierwszą, drugą, jesteśmy gdzieś w trzeciej, czwartej. No, Też widać, że mimo że ta świeca tygodniowa wygląda bardzo dobrze, bardzo dobrze, no to nie wiadomo, jak zakończy się kolejna świeca. Tu mamy też wyraźną strefę na 160, także tutaj no też jesteśmy raczej gdzieś w jakiejś końcowej fazie, a nawet jeżeli nastąpiłoby to rozbijanie impulsów, no to jesteśmy gdzieś w końcowej fazie tego swingu i jeżeli już, to wyczekać trzeba by było według mnie na korektę tego swingu. Kolejna spółka PKO, tu również bardzo dobra, biała świeca wzrostowa na tygodniowym, definitywne wybicie overbalansu, no ostatni szczyt to już był dawno wybity, a więc cały czas możliwość w ogóle zakończenia tego całego dużego spadku. Patrząc jednak teraz na wykres dzienny, no to widzimy tutaj układ, w którym no też ta końcówka tu po tej korekcie no też ma znamiona pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta, piąta, tu też gdzieś jest koniec. No nie wiem, tu mamy taką wewnętrzną strefę międzyszczytową, jest jedna, o, mniej więcej tak. No i tu jest druga, również bardzo istotna, znaczy istotna, no wyraźna strefa cenowa, a więc to są wszystko elementy, które mogą doprowadzić. Pamiętajmy jednak o tym, i właśnie to jest znowu ten, że tutaj na przykład nie jest taki czytelny układ, gdzie by była pełna piątka, pełen swing, albo bardziej to wygląda na trójkę w tym momencie, ale to co najważniejsze, to musimy też pamiętać, że końcówka, jak na razie wygląda końcówka całego ruchu spadkowego tutaj, ten cały ostatni descent był w formie takiego, nazwijmy, klina. I no, rynek duży taki klin, bo tutaj jeszcze był mniejszy. Rynek lubi dochodzić do podstawy tego klina, a więc nie można wykluczyć, że tutaj nie pójdzie dalej do góry. Natomiast dla mnie jedno jest no bardzo, bardzo prawdopodobne, że kończy nam się tutaj co najmniej jakiś swing. I z tego tytułu, tak jak mówię, no nie ma moim zdaniem większego sensu na inwestycje takie, no średnio nazwijmy terminowe. PKN Orlen. Ten tydzień biały, czy spadkowy, taki czarna świeca, ale duży cień tutaj broniący tej strefy wsparcia. No, mamy tutaj po pierwszym jakimś ruchu impulsowym, który nie wybił nam overbalansu. <clears throat> Mamy coś, co jest taką na razie płytką korektą i jak najbardziej możliwy tu jest kolejny ruch, który wyjdzie ponad poziom 70 zł. Patrząc teraz na wykres dzienny, Musimy powiedzieć sobie jasno. Po utworzeniu tego tutaj swingu wzrostowego mieliśmy zejście korekcyjne, ale tak naprawdę indeks zrobił tutaj tak, po pierwsze tylko A, B, C, minimalne naruszenie tej strefy, minimalne, no i rynek próbuje iść teraz znowu do góry, więc ze względu na to, gdzie zakończył się ten ruch, jest jak najbardziej możliwe pójście na nowe szczyty, a sytuacja ulegnie zmianie, kiedy wybijemy tą linię. I to znowu by się wiązało z czymś takim, że możemy tu mówić o ewentualnie takim układzie jakiejś takiej głowy z ramionami, ale właśnie to jest to, że takim tym kapiszonem, tym sygnałem faktycznym będzie wybicie tej linii. Na ten moment jest tutaj duże prawdopodobieństwo, że będzie kontynuacja tego spadku, natomiast no jeszcze na dwoje babka wróżyła. PKO BP, podobnie jak PKO SA, też, tylko że tu już prędzej było wybicie tej zdecydowane wybicie zakresu overbalance, ale zobaczmy teraz, jeżeli chcielibyśmy tutaj, o, mamy następną strefę, tak? Mamy następną strefę oporu, no i tutaj gdzieś jesteśmy nad nią. Rynek podąża do góry, wydaje się, że tutaj jest na razie trójka, jakieś ABC, albo pierwsza, druga, trzecia, może tak być, nie mówię, że nie, ale zobaczmy teraz tak, to nie jest strefa oporu, która no powiedzmy sobie szczerze jest takim wyznacznikiem idealnym, to znaczy się, to nie jest wybicie takiego oporu w tym ruchu spadkowym, w związku z tym ten skokowy wzrost obrotu no bardziej może być elementem wyrzucania tych akcji. Spójrzmy na wykres dzienny. No i tu też widzimy, że mamy pierwszą, mamy jakiś układ tutaj trójka, <clears throat> fala pędząca jako korekta, no i tutaj znowu pierwsza, druga pędząca, trzecia, teraz gdzieś jakaś czwarta, jeszcze może wyjście, może próba tutaj dojścia, nie wiem, ja bym tutaj tą strefę zmienił, chociaż tu chyba nie było luki, zobaczę, 37, 34, 37, 31, nie, to tu nie było luki, więc taka strefa mogłaby tutaj zostać. O, mniej więcej. No, czyli jeszcze delikatne miejsce tutaj jest, ale też najprawdopodobniej co się kończy. No i wszędzie o tym, o czym mówiłem, wybite ostatnie potwierdzone szczyty, zakresy overbalansów, no to są możliwości zmiany trendu. No i na koniec PZU. I na PZU mamy w tym tygodniu takiego pinbara, ale korpus jeszcze pozostał biały. Mamy tu odbicie od strefy Taki bym powiedział na koronę, no bo tutaj z tej strony też mamy ten szczyt, czyli taka strefa jak gdyby na koronę, więc pierwszy element, który faktycznie nadaje się do tego, żeby próbować zmienić kierunek, ale to co najważniejsze widzę na wykresie dziennym, a mianowicie ewidentnie pierwsza, druga, trzecia, czwarta pędząca i klin końcowy, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, być może piąta, która jeszcze będzie tutaj dodatkowy drugi szczyt, ale tu jest gdzieś klin końcowy. No, nie jest to wskazanie dla mnie takie bezpośrednie do zajęcia pozycji krótkiej na tym, bo trzeba się liczyć z jeszcze jakimś możliwością wyjścia na szczyt, ale no, dwa czarne pinbary, teraz delikatne potwierdzenie szpulką. Myślę, że jest tutaj coraz bliżej do właśnie nie kupowania, a wręcz wzięcia pozycji krótkiej. No bardzo pięknie to wygląda na PZW, jeśli chodzi, jest dla mnie bardzo czytelne. I tutaj no wnioskuję, no zakładam, że ten pierwszy spadek ma szansę wejść do okolic tutaj 31-32 zł, tak? Czyli do podstawy tego klina końcowego, do strefy. Taki ruch spadkowy jak najbardziej według mnie jest tutaj. Kto wie, czy się już nie zaczął, a tak jak mówię, jeżeli nie, to przypuszczam, że tutaj delikatne może być błyśnięcie tylko ewentualnie tych szczytu i wtedy się zacznie. Ale no, to pokazuje, że no, według mnie no, tu jest idealny taki układ, znaczy idealny, gdzie ja to mocno odczytuję jako element, który pokazuje, że się kończy. Ale tak jak mówię, zawsze powtarzam, impulsy mogą się rozbijać, dlatego poczekajmy na jakiś sygnał, który nam cenowo weźmie. No jeżeli ktoś za sygnały uważa świece same, no to ma. Tylko gdzie ta świeca jest? Gdzie ta świeca jest? W jakim ona jest miejscu? Zobaczmy. Tak naprawdę, no jest, odbija się od dolnego ograniczenia strefy, chociaż wiecie, że jestem zwolennikiem tego, żeby tak co najmniej w strefę to weszło. Można powiedzieć, że weszłoby w strefę taką szerszą, wynikającą tu z tego przedostatniego dołka i tutaj szczytu pierwszej korekty. Tak, no czyli jesteśmy w tej strefie, więc tu te pinbary są. No i oczywiście można by było w tym momencie pomyśleć o faktycznie krótkiej ze stop lossem nad strefą, nie nad samym pinbarem raczej, ale nad strefą oporu i tak na to spojrzeć, bo wydaje mi się, że mówię, no to jest taki przygotowany układ, gdzie bardzo czytelnie rzuca się w oko fakt właśnie możliwości niebawem zajęcia pozycji krótkiej, bądź już teraz, nawet w tym momencie. Natomiast jeśli chodzi o wzrosty, no to tutaj naprawdę, naprawdę, no powiedziałbym, że to jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne, tak jak dla mnie. Jest zbyt tutaj mocno wyraźne, że to gdzieś jest tu końcówka tego całego wzrostu. Zresztą no nie czarujmy się, od 22 z haczykiem do 38 to jest ponad 50%.
Także teraz myślę, że przychodzi pora na korektę. No i dwie spółki, o które prosiliście, czyli najpierw CCC. No i tutaj widzimy na wykresie tygodniowym mamy po tym takim wyjściu, jak gdyby wybiciu, nazwijmy klina, tak, tego klina końcowego, po wybiciu tego klina końcowego mieliśmy próbę retestu, prawda, i teraz pójście do góry i tym samym zbliżyliśmy się tutaj do ostatniego potwierdzonego szczytu takiej większej korekty, bo ten ostatni potwierdzony szczyt został wybity już tutaj wcześniej. I do zakresu overbalance to wszystko jest gdzieś w rejonach 25 zł, przepraszam, 55 zł. Natomiast na wykresie tygodniowym powstała nam czarna świeca, która no prawie w całości objęła nam biały korpus. Jednak obrót jest minimalnie, ale większy niż tutaj ten, więc kontynuacja tego tak, ale być może teraz patrząc na wykres dzienny, tutaj zwróciłbym szczególną uwagę na poziom około 41 zł. Zobaczmy, jaki to jest poziom. Zobaczmy, jaka to jest silna strefa oporu i co tu nam się składa jeszcze? Zakres 1 do 1, a między pośrodku trójka, czyli układ korekty pędzącej. A jeżeli tak, no to w tym momencie z tych 41 do tych 50 paru złotych wydaje się być prawie że niemal pewnym ruch do góry. Więc jeżeli ktoś nie posiada akcji CCC, no bo nie było do tej pory jak gdyby takiego, z wyjątkiem tego wyprzedania totalnego, to nie było jakiegoś powodu do tego, no to teraz tutaj jak najbardziej, a chciałby, znaczy się szuka jakichś okazji inwestycyjnych, to moim zdaniem tutaj warto śledzić, co tu się zadzieje, no bo myślę, że mimo wszystko zejdziemy tutaj do tych rejonów i jak to się zadzieje. Pamiętajmy, że na wykresie tygodniowym, przed chwilą pokazywałem, mamy zasłonę ciemnej chmury. I teraz, jeżeli powstanie tu nawet czarna, typowa świeca, która zatrzyma się na tej strefie, to będzie ona też potwierdzeniem jak gdyby dla tej zasłony ciemnej chmury, no więc na samo zatrzymanie w życiu bym nie zareagował tutaj, tak? Ale jeżeli coś nam się tutaj w tym niższym interwale dziennym utworzy, no to już jak najbardziej tak. No i druga spółka LPP. No i tutaj jak spojrzymy na wykres tygodniowy, to chciałoby się powiedzieć, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, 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 to nie jest nic do grania. Zobaczmy, spadek jaki tu miał miejsce, no był jakąś taką ala trójką, nie wiem, no dobra, nazwijmy to trójką, zgadza się. Zatrzymał się na strefie, ok, miał się zatrzymać, musiał się zatrzymać, znaczy musiał, powinien się zatrzymać, bo była to dość istotna strefa.
Natomiast to, co zrobił teraz do góry, to na pewno nie jest jakimś impulsem, a co najważniejsze, nie wybił tutaj tego ostatniego potwierdzonego szczytu. Zrobił ruch na oko, widzimy, że tu delikatny niższy dołek, tutaj delikatnie niższy szczyt, czyli 1 do 1, przedzielone wyraźną trójką. Moim zdaniem jest przygotowany do kolejnego silnego spadku, o czym również mogłaby świadczyć ta świeca na takim obrocie spadku, który powinien ściągnąć nas do 5000 zł. No tutaj nie widzę innego podejścia jak co najmniej do 5000, bo oczywiście pamiętajmy, że to nie były najniższe ceny, tak, tego waloru. No nie czarujmy się. Zobaczmy, to rosło tam od kilku złotych, tak? Znaczy się, mamy duży, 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 duży ruch wzrostowy, więc tutaj mówię, zejście do 5000 to jest takie według mnie minimum. A nie jest powiedziane, że nie będzie tutaj jeszcze niżej. Ale no na ten moment, no naprawdę, no dla mnie ten wykres po prostu parzy. Nie przyszłoby mi na ten moment do głowy, żeby w ogóle myśleć o jakichkolwiek zakupach. Oczywiście tutaj może nie mamy jeszcze potwierdzonej tej, nawet tego odwrócenia, ale zobaczmy tutaj ten układ, jaki powstał na wykresie, gdzie powstała ta czarna świeca wobec tej ostatniej białej. I to wybicie, potwierdzenie tej formacji, no moim zdaniem naprawdę jesteśmy gotowi do dalszych spadków, a więc LPP, jeśli chodzi o inwestycje, to na razie trzymałbym się od tego bardzo, bardzo daleko. Gdyby coś tu się zmieniło, ale to naprawdę musiałoby się zmienić w postaci wybicia tych szczytów, potem retestu, coś by wtedy może tak, ale na ten moment to wygląda bardzo, bardzo źle. I tak jak mówię, na razie cel to na spadki do 5000 zł. To by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG 20.